Ech, Sami, wiesz, że dla sztuki zrobiłabym wszystko.
Nie ruszaj się!
Ale pozowanie przez 2 godziny to przesada.
La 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 la. Aha, dobra. Su, przecież sztuka wymaga poświęceń.
Dość tego, Sami, nie daję już rady.
Co się stało?
Jak to co? Ręka mi zdrętwiała. Niewygodnie mi. I wszystko mnie boli od tego siedzenia.
Nie chcesz, żeby świat ujrzał moje dzieło? To bardzo nieładnie z twojej strony, Sue.
Ech, co ten fotel tak gryzie? Auć! Skąd ta lalka się tu wzięła? Sami, a może ona zapozuje zamiast mnie?
Jakby ci to powiedzieć, ta Barbie nie jest w najlepszym stanie po naszym ostatnim projekcie.
O, czekaj! Wiem, co zrobimy.
Ale piękne dzieło sztuki.
Chcesz ją narysować?
Pewnie, a kto to jest?
To Afrodyta, starożytna grecka bogini. Żeby nasza lalka też ją przypominała, musimy użyć trochę magii. A tak w ogóle to Afrodyta jest boginią miłości.
Ta rzeźba jest taka piękna.
Tak, Sami. A wiesz dlaczego? Bo to również bogini piękna.
Miłość i piękno. Idealne połączenie. Chciałbym ją poznać.
Zostawcie łapkę w górę, kochani, jeśli też chcecie się zaprzyjaźnić z cudowną Afrodytą. Jest mały problem, Sami, ale tylko maleńki.
Co takiego?
To bogini, co oznacza, że mieszka na Olimpie.
I co z tego?
Wątpię, że będziesz miał okazję ją poznać.
Niby dlaczego, Suzy?
Bo wstęp tam mają tylko bogowie?
Przecież ja jestem Bogiem.
Chyba szlamikiem.
Ale Sue! Jestem wyjątkowym szlamikiem. Czy to nie oczywiste?
Bardzo oczywiste.
Właśnie. Kiedy studiowałem na Akademii Bogów...
Akademii Bogów?
Tak, co w tym dziwnego?
Włączcie dzwoneczek powiadomień, kochani, żeby nigdy nie przegapić takich nieprawdopodobnych historii.
Dlaczego nieprawdopodobnych? Jakbyś chciała wiedzieć, to miałem same szóstki. Trochę mi tylko nie szło na WF-ie, kiedy trzeba było rzucać piorunami.
Ciekawe dlaczego.
Po prostu słabo celuję. No i boję się piorunów.
A ja się nie boję. Nawet mi się podobają, bo są takie tajemnicze.
Ta, bardzo tajemnicze. Tak grzmią, że mam ochotę schować się pod kołdrę i tam przeczekać całą burzę.
Robisz to każdego ranka.
I co? Po prostu nie lubię się spieszyć. Łapka w górę, jeśli też lubicie leniwe poranki.
Albo jeśli też się boicie piorunów jak sami.
Su!
Przecież tylko żartuję. Przydałaby ci się odrobina dystansu.
To wcale nie było śmieszne.
A to? <laughs> Najwyraźniej grzmoty to nie jedyny lęk sama.
Su, myślę, że musimy zmienić jej nieco fryzurę.
Właśnie się za to zabieram. Do dzieła!
Kogo ostrzyc?
Sami, przecież wiesz, że strzyżenie nie jest godne bogini. Nożyczki w ogóle nam nie będą potrzebne.
Do czepy?
Klej.
Interesujące.
Bierzemy pasmo włosów w ten sposób. I przyklejamy je.
Muszę przyznać, że jesteś bardzo nietypową fryzjerką.
Ale w ten sposób fryzura będzie zawsze utrwalona.
Łapka w górę, ludziska, jeśli nie chcielibyście takiej fryzjerki jak Sue.
<laughs> Sami. Robimy w końcu antyczną rzeźbę, która zasługuje na zabiegi specjalne. Widzisz?
Sue, twoje zabiegi specjalne są trochę słabe. Patrz, ile tu wystaje kudłów.
To kim w końcu jesteś? Bogiem czy fryzjerem? Nałożę trochę zaprawy. Zobaczysz, jaka nam wyjdzie ekstra fryzura.
Całkiem, całkiem.
O, dziękuję szlamowy Bogu.
Nie ma za co.
Teraz będziemy potrzebować...
Sue, katastrofa!
Co się stało?
Afrodyta została już namalowana przez jakiegoś Botticelli. Nie dam rady zrobić tego lepiej od niego. Jest źle.
Spokojnie, sami. Przecież my robimy naszą własną Afrodytę.
Ale to nie to samo.
Bo jeszcze nie skończyliśmy. Połączę dwa kolory farbek.
To jakiś płynny podkład?
Coś w tym rodzaju. Teraz nałożymy go na naszą Afrodytę.
Masz na myśli moją Afrodytę.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Twoją Afrodytę.
Proszę cię o odrobinę szacunku do tej rzeźby.
Sami, nic jej nie będzie. Piękno wymaga poświęceń.
Nie przypominam sobie, żebyś ty się kiedykolwiek poświęcała.
A to, że siedziałam nieruchomo przez 2 godziny, już się nie liczy?
Być może nie potrafisz pozować.
A może ty za wolno malujesz? Bardziej bym się skłaniała ku tej teorii.
<clears throat> Sztuka to nie wyścigi, Sue.
Użyję pędzelka, żeby dokładnie pokryć całą figurę.
Afrodyto, dla mnie jesteś kobietą idealną. Pamiętaj o tym.
Moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak ideał.
A ja to co?
To właśnie wady czynią nas wyjątkowymi istotami.
A no tak, mam jedną wadę. Jestem zbyt idealny.
<laughs> Właśnie o tym mówię. Oto idealna Afrodyta.
O, będę ją malować codziennie.
Powodzenia! Sami, podczas gdy ty podziwiałeś Afrodytę, ja przygotowałam dla ciebie prezent.
Wow, co to takiego, Sue? Druga Afrodyta?
<laughs> Sami, otwórz to zobaczysz.
Ciekawe co to? Lody? Cuksy? Sprawdzam.
Ale jesteś w gorącej wodzie kąpany. Czekaj, pomogę ci. Tadam! Teraz możesz namalować ich oboje.
O Boże, Sue, co to za gościu?
To grecka rzeźba, która nazywa się dyskobol.
Kogoś mi przypomina. Jestem gotów stanąć z nim w szranki dla mojej Afrodyty.
Wszyscy wiedzą, że jesteś najlepszy.
To miło z twojej strony, Sue. Myślę, że te rzeźby powinny stanąć w jakimś muzeum.
Zgadzam się z tobą w 100%.
Sztuka nie może czekać. Och, moja piękna Afrodyto, jesteś tak samo zjawiskowa jak ja.
Tak, Sami, ty to potrafisz prawić komplementy.
Jest godna mojego podziwu.
Wystarczy tego rysowania, co? Chodź, zrobimy nowy projekt.
Sue, nie widzisz, że jeszcze nie skończyłem? Och, moja muza. Niech cały świat dowie się, jaka jesteś piękna. Oddam to wszystko na moim obrazie.
Jestem pewna, że świat już to wie.
Do czego pijesz?
Ech. Zostawcie nam łapkę w górę, kochani, i subskrybujcie kanał, jeśli podoba wam się nasza Afrodyta, tak samo jak Samowi.
O, Afrodyto, tyś najpiękniejszą z muz.
Dobra, chyba nie dam już rady. Pa, pa!